Książka Żabka Filemonka. Czego tak naprawdę nie wiemy jeszcze o wujku Lulku? Wujek Lulek wygląda w książce tak. Ale na tych filmikach będzie wyglądał raczej tak. A więc tak, wuja Lulek, gdy był jeszcze małym dzieckiem, zawsze bardzo marzył, żeby dostać jakiś prezent na święta. No ale niestety nigdy go nie dostawał. Prawda, nigdy nie dostawał żadnego prezentu. Zawsze czekał na te święta, no ale i tak nigdy nic nie dostawał. Dlaczego? Ponieważ wuja Lulek był w miarę psotnym dzieckiem, a jego rodzina nie miała zbyt dużo pieniędzy. Mieli mało pieniędzy, no bo kaczki są kaczkami. Nie, to dlatego, że... W sensie po prostu dlatego, że mieli sobie mało pieniędzy. Pewnego dnia, gdy robiła się już noc, nagle do jego domu przyszła Kicia Kocia i świnka Peppa. Więc wtedy on zapytał, co ty tu robisz, Peppo i Kiciu Kociu? Ale ona po prostu zaśpiewała.
Simple Dimple! Pop it!
I właśnie przez to wuja Lulek ma traumę do końca życia. Ps, nawet do teraz. A na kolejny dzień odwiedził go taki chomik. Trochę podobny do takiego chomika, więc się bardzo go bał. Więc pytałem się go od razu, co on ode mnie chce.
Kumalala, kumalala, kumala vesta.
No tak się dziwnie patrzył, nic nie mówił, ale nagle zaczął śpiewać.
Baby, it's kinda crazy. How else to phrase it?
On po prostu nie mógł już tego znieść, że codziennie go przychodzi, zaczyna śpiewać piosenki i go tylko straszą. Więc zeżarł babeczkę. Tak, nie wiem, czemu dałem takiego stwora z Barbie. Ale wuja Lulek cały czas chciał dostać swój wymarzony prezent. Więc się nie poddawał. Zjadł wszystkie potrawy wigilijne, tak jak kazali mu rodzice. Ale to nic nie dało. Zaczęło go już to lekko denerwować, nawet i to bardzo. Więc zaczął po prostu uciekać z domu, żeby już go nie znaleźli. Tak szybko latał, że to szok. Już na miejscu taki był szczęśliwy z życia. Nagle porwało go wielkie stado pszczół. I zamknęli go w klatce. Może nie takiej, ale no w klatce. No i z pomocą przyszła babcia, Malwina, nawet Filomena, ale no zapomniałam, babcia też tam się zamknęli, ale dobra, nieważne. A, no i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. A, no i też dostał prezent w końcu na święta, bo kupiłam mu Filemona. Pozdro!